I kto najbliżej tutaj mnie stoi? Wierna lotniczka. <laughs> Co tam, kochana Milusia? Milusia? Ach ty Milusio, gołąbusio. Pokaż się. Zaraz wszyscy dostaną jeść. Dzisiaj dostaną groch. Po południu będzie padał śnieg, to tak groch będzie trzymał. Ślicznotki miejskie. Tutaj gołąbeczek myślałam, nie, podobny do takiej białolotki, która u mnie kiedyś była, ale to nie jest ona. Ona to przychodzi na parapet. Ona to przychodzi na parapet. Tutaj rzucam więcej grochu, bo to jest takie statko w mojej tutaj w pobliżu mnie. Tutaj zawsze trochę tak częściej dostaną jeść. Częściej dostaną jeść, to tak dzisiaj wybrałam dla nich groch. Taki groch cały. To jest u mnie w sklepiku takim po 7 zł, ale na przykład kasza pęczak to kilogram kosztuje 4 zł. A kasza jest zdrowa, bo też tam ma witaminek B, a w takim okresie to właśnie różne choroby dopadają gołąbków. Dobrze, jak mają witaminy. Jak tutaj się uwijają. Dostaną tego grochu. Będzie padało po południu, to na pewno wszystko im zasypia. Ale dzisiaj jest fajnie ciepło, nie jest tak źle. Nie ma wiatru, troszeczkę jest odsłonięte, nie wszystko jest przysypane śniegiem. To jest nasza bohaterka. Jak już jestem przy głosie, bo tak gaduła jestem, a ręce tutaj trochę mi szwankują, więc z odpowiadaniem na komentarze, pisaniem to tak troszkę muszę się tak no, ograniczać. Kochani, więc tak, dziękuję za wszystkie słowa wsparcia, komentarze, za wszystko, wszystko od Was, co dobre płynie. No i tak jak mówiłam, już od miesiąca kanał zarabia. Filmiki tam mają swoje grosiki i są wspierający kanał. To jak uzbiera się 300 zł, to jest do wypłaty. Ja tam dokładnie się jeszcze nie orientuję. To mi się w ogóle nawet nigdy nie śniło, żeby zdobyć tyle potrzebnych subskrypcji i tylu, żebym miała tyle subskrypcji i tylu po prostu, no, tyle wyświetleń, które były potrzebne, żeby kanał zaczął zarabiać. No teraz taką bohaterką jest ta gołąbeczka lotniczka.
Ta lotniczka tam w statystykach prowadzi w tych zarobkach. No fakt, że to są takie filmiki właśnie teraz wrzucane o niej, ale sporo ma tych wyświetleń i właśnie sporo tych pieniążków. Także ona tu już na swoje zarobiła i jeszcze zarabia, tak jak z hodowcą <laughs> tam była w korespondencji, że jeszcze zarabia dla mieszczuszków, tutaj miejskich gołąbków. No, będzie mile widziana w domu, jeżeli wróci. No ale tak jak ja mówię, pan powiedział, że ona zaginęła jako młody gołąbek i młody lotnik. Może ktoś ją przetrzymywał, bo to jest z 22 roku. Może ktoś ją trzymał i wypuścił i ona drugi raz, o, tak powiedzmy, zdezerterowała. Może woli być na wolności. Tutaj hodowca dał wolną rękę gołąbkowi, wolny wybór, no i fajnie. I pozdrawiam i hodowcę, i wszystkich, kochani, was pozdrawiam. I też, aha, i co ja jeszcze? No fajnie, mi się wydaje, że to się też sprawdza taki temat, że gołąbeczki, jak ona sobie wybiera, cwaniaczka, <laughs> że gołąbeczki jak dostaną trochę, no może powiedzmy gorsze ziarno, no nawet ten groch dostaną na początek, to tak trochę sobie napchają w tych tobołkach, a później spokojniej sobie jedzą ten słonecznik. Tutaj też dostały trochę słonecznika, nawet trochę ryżu tu było i kasza też. Kasza to już taka drobniutka, jak słabszy gołąbek nie może się dopchać do tego jedzenia, no to po prostu, a tam z tyłu też gawronki oczywiście się zjawiły, one na dystans. I kawki zawsze tak na dystans, ale coś tam też zawsze złapią, a szczególnie groch. A dzisiaj mam groch w całości, nie połówki, tylko w całości, to szybciutko, szybciutko się pojadły sobie ptaszki. No i sobie chodzi, kochana, miła Milusia. Jestem w tym drugim miejscu, nie ma tego gołąbka z nóżką. I jak tak odejść, zostawić samo statko, to rządzą gawronki i kawki. O. To jeszcze młoda kaweczka. Jak jest młoda kawka, to ta dorosła potrafi też udziobać gołąbka. Jak tam jest taka młodziutka kawka. I ja przyniosłam, tutaj też była ta mewa, więc przyniosłam takie jedzonko dla mewy. I zobaczę, czy ona tu gdzieś jest w okolicy, czy sfrunie. No, niech się trochę nacieszą, zaraz tam podejdę, to będą tylko gołąbki sobie jadły.
No i ja jej nie zauważyłam, a tu już też w tym miejscu się zjawiła Milka. Milka. Ja tam ją nazwałam takim imieniem gołąbka na jednym z shortsów, remixów, który był najdroższym gołąbkiem na świecie na obecną chwilę, bo to też była samiczka. Jeszcze dam jej jeszcze jedno imię, ale to jak zrobię jakiegoś remiksa. Te remiksy, każdy grosik się liczy, bo to się do ogólnej sumy później liczy. To te remiksy to jest takie zarabianie na pół z właścicielem tego utworu. Ale fajna sprawa, tak dla artysty. Też takie zarabianie. I tak staram się po prostu, no staram się fajnie tak podłożyć właśnie muzykę pod zachowanie gołąbka. I fajnie z tego wychodzi taki remiks. No i tam rządzą gawronki. Nawet uciekła, Milusia uciekła też stamtąd, bo widać, że one tam, ja tam podejdę, to już tak gołąbki sobie swobodnie zjedzą. No tu też jakiś maluchny, takie drobniuchny gołąbeczek, jeszcze jakiś malutki. Ja już tam kaszę mam, to wszystko, to słonecznik też sobie zje. No już jak ja podeszłam, to już tak nie mają odwagi gawronki. Jeszcze wrócę do tematu, że fajnie tak dać na początek gołąbkom może takie trochę inne ziarno właśnie, takie groch, tańsze ziarka nawet, żeby tak różnorodnie miały i nie takie obciążenie dla budżetu. O, też głodny ten młody to gołąbeczek. To można dać właśnie kaszę pęczak, ona jest taka grubsza. Jak wysypiemy taką drobniutką kaszę, oczywiście tam, gdzie nie pada, gdzieś pod zadaszeniem, no lub gdy nie pada, to te właśnie gołąbki sobie tej kaszy tam też się najedzą. No i ja tutaj byłam, no tak, ale te gołąbki, one się tak przemieszczają w promieniu, nie wiem w jakim tu dużym promieniu i szukają tego jedzonka. I ten też sobie dzisiaj poje, a jak spadnie śnieg, to już będzie miał tobołek pełen. Zaraz tu jeszcze dorzucę, a tu na dnie to mam właśnie słonecznik i mam... O, ślicznotka. Mam słonecznik właśnie tutaj na dnie w wiadereczku i kaszę. To akurat. I zaraz zrzucę też. O, tutaj te kawki. Tutaj te kawki.
To młodziutka, jak tak widać, że to młode, bo to a jeszcze taki ten wypłolek ma taki trochę inny. O, coś znalazły. Zobaczcie, jak one czyszczą nam nasze środowisko. Tak, to mi się wydaje, żeby tu było, no po prostu by było. Byśmy tu, no już i tak nasze meszki gryzą jakieś stworzenia. No tak to by było, nie wiem, robactwa dużo. A tak to one czyszczą, coś tam znajdą, coś zjedzą. Wszystko pozbierają, co tylko możliwe. Kawusia mała. Młoda, ona ma taką inną tą głowę wtedy. To taka młodziutka jest.